Hejka ludziska, dziś będzie filmik o Wielkanocy. To zaczynamy. Dziś jest Wielkanoc, bo już się spakowaliśmy, wiecie? No dobra, to chodźmy, gdzie rodzice? Chodźcie już. Dobra, dobra, idziemy. To wychodzimy. To tam do cioci Leny, tak? Tak, Milenko, tak. To chodźmy. Ding dong, ding dong. Już chyba są. To chodźmy. Dobra, to otwórz się. Dobra, to dzieciaki otworzą. Otwórzcie. A to nie Milena? O, hej. Hej. Hej, Milena, hej. Zuza dziś nocuje u mnie na noc. O, to fajnie, chodźmy. No już pobiegł. To co robimy? Oglądamy? No? Coś ciekawszego tyle. Oto. Ech, no dobra, to może już idźmy. Co tam moja perełko, moja kochana? Nic. Może zostawię plecak przy lampie. Lub to, dobra. No to dla nas krzeseł nie ma. No to będziecie przy stoliku dla małych dzieci. Nie, no dobra, ja idę po zapasowe. Dobra, to jakieś dziwne. Dobra, to zejdźmy. Weź mi nie zabieraj. No i już są dobre. No dobra, to oki, to siadamy.
Chodźcie, siadamy. Ech, dobra, ja tu usiądę. Ja tu. Proszę mi zrobić miejsce. Nie, tu mój mężuś. Mężuś mój. Tu moja mężusiu. Dobra, ja się może tu przysiądę. Nie, bój się tu usiąść. No to co robimy? Ja przyniosłam to, to i to. Za chwilę chyba szukamy jajek. No, będzie ekstra. Zobaczę, może jest jakiś koszyk z poprzedniego roku. Nie, no to będziemy do tej siatki. No dobra, to. Ej, możemy zacząć szukać. Zaczynajcie już. A mogę ja też? Dobra, ale poczekaj. Dobra, poczekajcie, bo jeszcze Paulina ma przyjść. To ile my będziemy czekać? No właśnie. No chyba jest. O, hej! Jestem, to mój portret, bo byłam w takim fajnym miejscu. Dobra, to no już tam plecak. Ej, nie za obraz. Ej, no. No to mogę z wami szukać jej? Ja też idę. Co szukamy? No to chodźmy. Znaczy nie jajek, tylko prezentów. Bo babcia mówiła zajączkowi, że teraz będą prezenty. Żeby teraz były prezenty, bo były za małe te jajka. 3, 2, 1, start! Ale zajączek podzielił dla niektórych osób rzeczy. No to szukamy. O, jest! To tu składajmy tu na kubkę, bo się te prezenty nie zmiecą. Tu jest! Może za tym kwiatkiem. Znalazłam dwa. O, prezent. A i drugi, trzeci. To gdzie mogą być jeszcze prezenty? O, tu! Tu!
Tu jest. O, i tam. Może zobaczmy, czy to na pewno wszystkie prezenty. Dobra, ja poszukam jeszcze. Tu jest coś. O, chyba to jest do robienia origami. No, to połóżmy. O, kolejne. No dobra, to chyba możemy już otwierać. Otworzę. To chyba jest dla wuja, to chyba dla ciebie. O, wow, fajne. Dobra, to i teraz ja otwieram. To chyba jest dla mama, to dla ciebie. O, fajnie. Dobra, tam. A to... Ej, teraz nie otwierasz ty. Teraz ktoś dwa razy. O, to chyba... Nie, ja mam taki tablet, zającek o tym wie, bo 2 lata temu mi dał taki. No to dla mnie. Jest. Teraz ja otwieram. To chyba dla... Wujka, proszę. O, dziękuję. Chyba dziadkowie nic nie prosili. No, o nie, ma coś mało prezentów już. To nie jest już dla siostry? O, dzięki. To? Ja prosiłam o taki zestaw, no to to jest dla mnie. No dobra, ale będziemy się dzielić. Dobra. Fajny telefon. No, to mój piesek. Nasz piesek. Teraz ja otwieram. Książka to chyba dla babci. Babcia. Ja podczytam. To dla was, dziadkowie, żeby robić nam pyszniejsze obiady. O, dziękujemy. Kto lubi szyć? O, druga babcia lubi szyć. Babcia Paulina, no to to dla ciebie. Dziękuję. A to dla kogo? Dla kogo taki strój zającka? To nie jest dla ciebie.
O, no, byłam grzeczna. No to nie chodzi o grzeczność, a to dla kogo te origami? Kto lubi origami? Ja. No to proszę. Ja lubię też w piasku się bawić. No ale niektórzy, którzy byli niegrzeczni, nie dostali prezenta. To był niegrzeczny. Ciocia Małgosia? No nie byłam trochę grzeczna w tym roku. Wujek Paweł? No trochę. Ach, cieszmy się, że mamy w ogóle coś. Ja mam tablet Loki. Będę robić na nim ciastka. No to chyba możemy się już zbierać do domu. To chodźmy. Może to wyrzućmy. Te papierki. To gdzie śmietnik? Zjem to. O, dobra, nie dam rady. Mój mały ciupciuś. Weź, mamo. Dobra, to... Dobra, położymy to na kubkę. No, to wesele. O, to dla kogo? To chyba dla ciebie. W sumie to chyba byłam grzeczna. Ej, no. Ja lubię. To dziadek nie był grzeczny. A dla dziadka ta piłka była ukryta. A ja lubię grać w piłeczkę. Pogramy, co? No, Zbychu, chodźmy. Ej, dawaj książkę, jak chcesz z nim grać. Dobra, gramy. A dla ciebie, dziadku, chyba była ta piłka. O, dzięki, to gramy. Łang, łang. Psiu! I wszyscy zadowoleni. Dobra, to chyba kończymy, widzowie. Wiecie, jak ja ładnie umiem origami, jak mnie pani w przedszkolu nauczyła? Patrzcie. Trochę. O, widzicie? A, blisko. O, ale splastowałam. Widzicie, jak ładnie? Rozprostuję kartkę, bo origami są takie, że można je rozprostować. Niektóre kartki. I lubię się bawić w piasku.
A i to jeszcze trzeba rozdzielić. Dobra. Ja biorę tego kwaka. Ja biorę tą. Ja tą. Albo nie, ja wezmę to. Ja biorę bambulina. Żabka. Ja chcę żabkę. Ja biorę. Aż będzie puste. Nie chcę. Nie chcę. Niestety nie dla mnie. Zamienimy się za Hello Kitty. Okej. A, ładnie to Hello Kitty. Gdzie moja łopatka? A tu, dobra. To pa, widzowie. Musimy się już kończyć. Następny odcinek będzie kiedyś. Kiedyś, nie wiem. Nie wiem kiedy. Postaram się teraz mocniej nagrywać. No to pa, pa. Zostawcie łapkę w górę, jak lubicie Wielkanoc. O noc, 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 noc. I napiszcie w komentarzu, czy lubicie moją siostrę. Jak lubicie, to zostawcie w komentarzu łapkę w górę, a jak nie, to zostawcie minkę żygową. Co ty powiedziałaś? A jak jej nie lubicie, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie Lenka jest do bani. Znaczy Milenka jest do bani. No i napiszcie, jak ją lubicie, że jest przecudowna. Jak mnie lubicie, to napiszcie, że jestem mega. Ta serduszka mega. Napiszcie, że jestem mega, jestem Klara. Napiszcie, że jestem mega, jak mnie lubicie. I tak samo jak mnie. No i napiszcie w komentarzu, jak mnie lubicie, że Kasia jest ekstra. To pa!